Czy pamiętasz, Panie Boże, nad Wołyniem łunę krwawą i ten krzyk z płonącej chaty mordowanych przez sąsiadów? Chyba byłeś w tamtej porze gdzieś po innej stronie świata, bo byś pewnie się zasmucił i przystanął i zapłakał.
To okropne było. To okropne było. To strach, jaki strach niedobry.
Bo to został lęk taki po tym.
Tak, ja do 20 lat uciekałam z łóżka. Ja się bałam wszystkiego. To było okropne, to było okrucieństwo. Nie to, że ja zginę, tylko w męczarni.
Tego torturowania, tego wycinania, tych wyrywania.
Tak, widziałam bez oczów. Mój wujek 18 lat, ręce, nogi popcinane. Nawet kuzynka uciekała końmi, jak oni szli. To jakoś z dwóch stron ich złapali i koni nogi popcinali.
No bili go, oczy mu powyciągali i później rzucili do studni.
I co do 47 roku pani i pani najbliżsi chowaliście się przed Ukraińcami?
No oczywiście uciekaliśmy z domu i nocowaliśmy wszędzie, gdzie się udało. Do domu przychodzili rano.
Oj, go złapały, taki rozpieczony drut mu do ucha wpychały i w tę stronę, w drugą stroną ciągły. A tam mówi, że tak, mówi, niemiłosiernie krzyczał, mówi, że ona aż zesłabła z tego. Mówi, mnie tak bolało jak jego.